Siemano, dziś troszeczkę inaczej. Jak widzicie, pewnie po boku nie ma żadnych obrazków, ponieważ nagrywam to... No nie nagrywam tego filmiku w domu. Jestem na świeżym powietrzu, jest tu mega ładnie. Nie mam pojęcia, czemu wyciągnąłem telefon. Chciałem po prostu nagrać filmik, bo jednak no trochę za dużo tej elektroniki cały czas i tak cały, cały czas i ciężko z tym, żeby nie używać cały czas telefonu. Ale że jako, że nagrywam te filmiki, to też chciałem nagrać i do Dokkana filmik z losowego summona. Tego summona prawdopodobnie nawet już nie będzie, gdy wrzucę ten filmik. Pokażę wam również moje teamy, jakie mam aktualnie, jakie używam. No bo w sumie nigdy nie pokazywałem tak, żeby teamów. A czemu ten robię summon? Bo są same w tym momencie słabe summony. Tu nie ma L R-ek, abym wtedy zrobił tu. Tu są L R-ki, więc dlatego robię. Polecane żadne nie są dla mnie jakoś potrzebne. Dla tak for fun mógłby mi ten wirus wyskoczyć i U S Supreme Kai. I chyba tyle. Reszta, no, no okej, no wyskoczy to wyskoczy. Więc zaczynamy tego multi-summona, a potem pokażę wam teamy. To jest tylko trzydzieści Dragon Stone'ów, tylko jeden multi będę robił. No cóż, jak widzicie, mam trochę Dragon Stone'ów. Trzymałem je, trzymam dalej. W sumie mam bardzo dużo, polecam trzymać już na kolejną rocznicę. Zresztą jak tak spojrzycie na japoński serwer, tam cały czas jest na co summonować. Więc myślę, że będę się trzymał mojego schematu i będę robił raz na jakiś czas właśnie po jednym summonie, a jak będą rocznice czy coś po troszeczkę więcej. Czyżby żadnej animacji, bye guys, jeden screen, jeden tylko crash screen. I zaczynamy od S R-ki kolejnej. W ogóle jak widzicie, to jest chyba mój pierwszy filmik z nowym, e, nowym wyglądem tej gry. Tak jak widzicie na dole, te paseczki troszeczkę to inaczej wygląda. Niby fajnie, chociaż, chociaż wolałem mieć chyba wszystko na jednym, ten super atak i w ogóle niż tak przewijać na boki. O kurczę, będzie tylko jedna S S R-ka, a tą S S R-ką jest bardzo, ale to bardzo dobry support do Realm of Gods teamu. Tylko że nie mam chyba na niego miejsca. On jest bardzo fajny, już wam pokazuję, on chyba nawet Dokkana nie ma. Yy, już wchodzimy w niego. Realm of Gods, tam kategoria coś daje. Zwiększa atak, nawet nie głupie ma leader skill, powiem wam szczerze. Mm, Dokkana chyba nie ma. Jego super atak chyba można wyfarmić z jakiegoś eventu. Supreme West, West Supreme Kai. Wydaje mi się, że można. Nawet chyba na dziewięćdziesiąt dziewięć procent można, więc jest fajnie. Jego pasywka też jest dosyć ciekawa. A no, zablokujemy go, bo spoko karta. Realm of Gods w kategorii... O kurczę, aż czterdzieści procent. czterdzieści procent atak def, wszyscy sojusznicy i siedem procent na zrobienie critical hitu. Czyli jeżeli na przykład używacie Toppo, znaczy, no to jest taki w sumie Toppo. Toppo chyba daje trzydzieści pięć procent czy czterdzieści procent? No, tak czy siak jest to bardzo fajny support, bo daje krytyk, co jest chyba jako jedyna postać, która daje innym krytyk chance. Chociaż może jakiś nowy Peppy Gals teraz daje.
No i fajnie, no raczej tylko i wyłącznie w Realm of Gods i to też raczej tak, no niech sobie będzie, jako że mam mega mocny Realm of Gods, zaraz wam go po... O, w sumie nie, to nie ten, w sumie to też ten, ten używałem na Tech Beerusa, Extreme Z Awaken Tech Beerusa, yy, ale przejdziemy po wszystkich, to też na jakiś event używałem. Ten team jest Universe Survival Saga albo Universe sześć. Bardzo mi się on podoba, ale nie używam go za bardzo. Ten hit nie ma defa, więc tak średni on tutaj jest tak, no średnia karta. Nie podoba mi się to, że nie ma defa, ale team jest bardzo fajny, są, no wszystko tu jest. Kefla by mi się przydała jakaś kopia na niej, byłoby jeszcze lepiej. E, tutaj mój Android Team, którym w ogóle nie gram, w ogóle miałem, w ogóle go nie zmieniłem, czemu on jest taki? Może jeszcze coś ciekawego mam. Android Team mi się bardzo podobał i na pewno mam coś ciekawego. Tylko że... Czy ja w ogóle to mam lidera na Android Team? Kogo ja tu miałem na lidera? No nieważne, no tę na przykład kartę sobie mogę używać, tą sobie mogę używać, tego cela, tego int cela w ogóle muszę zrobić na sto procent do Extreme Z, znaczy do Extreme Int Teamu, ale raczej nigdzie indziej. Tych cel, tego cela, któregoś chyba tego muszę sobie wyfarmić, zresztą ich jest kilku. Ten G T też jest z jakiegoś eventu, więc to będzie farmione. Kto jest liderem? On jest... A, no, coś takiego. Podoba mi się bardzo ten team, ale jak widzicie, trzeba go trochę dopracować. Potara Team, no, bardzo dużo kopii na wszystkim, poza tym tech supportem. A on też ma kopię. Jedną, fajnie. Nawet L R K ma kopię, ten team to jest zupełnie pogrom. Pogrom ten team, uwielbiam, uwielbiam Potara Team. No. Co tu jeszcze takiego fajnego mam zamiennego w tym teamie? Zobaczymy. Potara, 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 Potara. Jest i Potara. Kogo tu jeszcze lubię używać? W sumie to nie widzę nikogo. On jest do Potara? Nie, on jest z Realm of Gods. Tego sytuacyjnie, zależy od eventów, lubię tą kartę. Healuję, defuję. Coś tam bije. Fajna karta. Tego mam za mało kopii. O, a to jest ten darmowy, którego przed chwilą wylosowaliśmy. I jego się dropi, by podbić temu drugiemu super atak. Więc jak będzie ten evencik, to będę sobie go farmił. I może, może on znajdzie mnie... Czekajcie, to jest mój team Potara, czemu ja... A, on też jest Potara, no ale on daje do Realm of Gods. To jest mój Realm of Gods. I widzicie, że tu nie ma miejsca na supporta. No nie miałbym kogo wyrzucić. Kogo? Jirena?
No chyba tak, bo tylko on nie ma kopii i wydaje mi się, że z reszty najsłabszy. Także ciężka sprawa, czy support czterdzieści procent da radę przewyższyć potężnego Jirena? Kto wie. Tutaj Pure Saiyan, ale to jest team, który pokazywałem na jakiś filmik, więc to nie jest czymś, czym gram. I tu też Fusion niestety, znaczy jest super ogólnie, nie? Jest świetnie, tylko szkoda, że nie mamy <laughs> czerwono-niebieskiego Gogety. Byłoby jeszcze lepiej. Więc tak wyglądają moje teamy. Najczęściej to gram Potara, bo jest najbardziej uniwersalny na wszystko. I Realm of Gods, bo jest piękny. To jest coś wspaniałego team. A supporta sobie na razie zostawimy, znaczy Frienda zostawimy sobie Goku. I cóż, no nie powiem, żebym był zadowolony z tego summona. I powiem wam szczerze, gram w tę grę chyba już mam dziewięćset sześćdziesiąty dzień. Gdzie to jest? dziewięćset sześćdziesiąty drugi dzień. I może pierwszy raz pozwoliłem, żeby stamina mi tak nie zeszła, nie wiem, z trzy tygodnie temu? Zawsze tak to jak grałem, to było tak, że tylko cokolwiek staminy miałem, ja musiałem ją wyzerować, żeby nie było, że się zmarnuje. Każdy event grałem i w ogóle. Teraz na szczęście, no już próbuję do tego podejść trochę lżej, bo no dobra, evenciki często się powtarzają, więc ja już nie muszę wszystkiego farmić, ale ich jest i tak bardzo dużo, że zawsze jest co robić w tej grze. Zawsze się znajdzie jakiś event, zawsze się znajdzie jakiś quest, które trzeba farmić, więc no jestem w sumie teraz zadowolony, że ten pasek staminy jest cały i nie mam aż takiego parcia, żeby go zużyć. A i tak, no i tak wydaje mi się, że to nie przeszkodzi na filmikach, a nawet może i pomoże. Żeby nie były takie... Nie no, w sumie bardzo podobają mi się wszystkie filmiki, żadnego nie zrobiłem, także o muszę. Tylko raczej chcę. Dobra, no to chyba to będzie jeden, jedyny filmik z takiej scenerii. Nie wiem, kiedy go wrzucę. Ja teraz wracam w ciszy albo posiedzieć, albo pochodzić, bo jest mokro, to raczej chodzić. Przed chwilą sobie też biegałem, ale no jest bardzo mokro, moje buty, no, nieważne, że buty. Jest mokro.